Znamy się z Marcinem głównie z tego obiektu, kiedy za takich młodzieńczych lat często graliśmy. Tutaj kiedyś w ogóle był asfalt i były zupełnie inne klimaty. Teraz wygląda to zupełnie inaczej, ale niestety Marcin nie miał okazji tego zobaczyć.
Czyli rozumiem, że poznaliście się na boisku.
Jak najbardziej, zresztą jak 90% osób tutaj dzisiaj obecnych, wszyscy znamy się z boiska.
Pomimo tej całej pandemii światowej wyszło naprawdę super i data była miesiąc temu powiedziane, że robimy za miesiąc, więc naprawdę był krótki okres. No ale najważniejsze, że wszystko wyszło fajnie, pobawiliśmy się, a brat patrzy z góry.
Chciałabym, żebyś przytoczył jakąś jedną anegdotkę związaną z Marcinem.
Kochał imprezy. A po drugie brał życie całymi garściami, więc myślę, że dużo ludzi nie przeżyje tego, co on przeżył przez 36 lat.
Tak się bawi, SK Dealer!